Czekamy na komentarz. Ma Pani coś do powiedzenia ofiarom? Przepraszam za kłopoty. Dlaczego pobiła Pani pracownicę? Odreagowała Pani stres? Jeszcze raz przepraszam. Czy to prawda, że ma Pani zaburzenia eksplozywne przerywane? To poważne schorzenie psychiczne. Może pani w tym stanie kierować firmą? Chodźmy. Pani Inn? Przyznaje się pani do zaburzeń psychicznych? Thank you.